Siema ludzie, z tej strony SpongeBob Supporty i w dzisiejszym filmie będziemy robili tier list ze wszystkich filmów DreamWorksa, tak. 45. <laughs> Ja mam więcej tier listów do mojej robienia, a to jest nowa seria do robienia tier listów. Tak. Aż do S, aż do gówno psa. Czyli najgorszy film z tego. Chyba już wiecie, jaki jest najgorszy. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy od Kot w butach. Powiem, film taki se był. Nie powiem, że jest świetny i niesamowity. Nie, tylko taki se jest. I idzie na C. I idzie na C. Nie jest zbytnio taki dobry. Kung Fu Panda 2 jest niesamowita, bardzo dobra. Bardzo lubiłam ten film i bardzo obejrzałem go całego, tylko że niektóre sceny były, więc B będzie. B tier. <laughs> Kung Fu Panda 1 to jest idzie na SK, ponieważ ten film był zbytnio dobry. Był lepszy niż ten. Aniż Skalmara tier list, który zrobił Illumination. <laughs> I tak inne. Turbo. Jak to ująć? Turbo idzie na F-kę. Nie lubię tego filmu, to był tragiczny film. Trolle na... Chwila. Mogę wytłumaczyć trolle? Dlaczego trolle idą na D? Powiem. DreamWorks nie miał pomysłów w tamtych czasach. <laughs> Dlatego idzie na D. Spirit, czyli Mustang. Idzie dobry na SK. Bardzo lubię ten 2D film. No tam mam wszystkie Shreka filmy. Shrek. Shrek Forever After. A. Shrek 2 oczywiście, że S. Shrek 1 też S. I teraz Shrek trzeci. Gówno psa to jest. Ja nie wiem, jak zrobili te dwa dobre filmy, a potem jeden w kibel, a czwarty jest dobry. Co oni zrobili z tym? To nawet nie ma plotu, to jest gówno. Rise Guardians. Taki se film był na B. B jest B. Ponieważ jest taki C, bo B jest. B, B, B. Pingwin z Madagaskaru. Obejrzałem go ostatni film, ponieważ tego nie było, a ja musiałam obejrzeć go, więc A. Bardzo świetny film. Dobry film, bardzo dobry film. Jest świetny. Pan Peabody Sherman. B. Zbytnio dobry film, ale nie aż taki. Potwory kontra obcy D.
Zbytnio nie taki film, który chciałem. Mega mocny. Dobra. Świetny film. Madagaskar 3 jest jeden z Madagaskarów, który jest najgorszy chyba ze wszystkich, ponieważ C idzie. Tak. Więcej. Kung Fu Panda 3 też idzie na C, bo zbytnio im się nie udało. Mamy teraz Jak wytresować smoka 2. Było zbytnio tam rzeczy jakieś, które mi się nie podobały, ale zbytnio film był świetny. To idzie na SK. Dom. Gówno psa. To jest gówno. Królowie. Nie. Taki se film na D. Nie był świetny, ale niech będzie. Kapitan Majtas. Uuu, jej. Kapitan Majtas książki. Mam jedną książkę, ale którą nie czytałem, tylko do kolekcji. <laughs> Nie wiem czemu, ale A jest. Nie jest, nie jest E. Ej, to jest Dzieciak rządzi, nie? Ludzie lubią Dzieciak rządzi, nie? Obrażta się. Mówię, że Dzieciak rządzi to gówno psa. Gówno psa to jest. Madagaskar 2. Najlepszy ze wszystkich Madagaskarów, więc idzie na A. Ale Madagaskar 1 też na A idzie, bo też mi się podoba ten film. O nie, widzę już ryj. Widzę już jakieś ryj ryby. Ale za chwilę dojdziemy do niego. Jak wytresować smoka? To idzie na SK, bo świetny film. B. Film o pszczołach. D. Nie jest dobry. Jak wytresować smoka 3. Nieważne. Skok przez płot. A jest bardzo świetny film. I teraz idziemy do najgorszego. Idziemy na dół, na dół, na dół. Gówno psy są, Shrek trzeci, Dom i Dzieciak rządzi. No nie wiem czemu, ale jak? Jak oni to zrobili? Nawet to było nominowane na Oscara. Co to jest? Co oni myśleli, te gówno, żeby wypuścić? O mój Boże. Niech się zastanowią następnym razem, jak będą robili film, to niech zrobią lepszy film, dobra? A nie taki tragiczny. Dobra, lecimy. Simbad, Simba, FK, nie lubię tego filmu. O, Yeti, B. Był taki se, ale był dobry. Dobra, był dobry. Mrówy, mrówy. C. Jest takie trole. Trole, o, sequel do trollów. Animacja jest lepsza, więc dam wyższego C, bo był lepszy ze wszystkich tych C. Wpuszczony kanał B. Jest dobry. Uuu, tutaj idziemy do... Uuu, co to za eski? Wallace i Gromit i Chicken Run, dobra, niech będzie Chicken Run, <laughs> a nie Chicken Gun. Dobra. To są te dwa te filmy, które lubiałem, a te niektórych nie lubię. Dobra, mamy teraz Prince of Egypt. B. Ludzie mówią, że to jest SK, dla mnie takie B. Takie BB. Dobra, i Road to El Dorado. B. Nie jest tak zbyt. I teraz idziemy do tych moderowanych rzeczy, które są tutaj. Świetnie. O, już widzimy, dzieciak rządzi. O nie. Dlaczego? Dlaczego to wszystko ma być dzieciak rządzi? Dobra, mamy Crudowie. Sequel do Crudów było świetny. A w ogóle ktoś coś pytał o Crudów sequel? Chyba nikt nie chciał. Ten Mustang nie jest dobry. To więc D jest, idzie. Tak, jest Kot w butach. Mój ulubiony film. Kot w butach. Jest dobry, świetny, jest dobrym filmem. Co to ja mam? Co to? O, dziękuję za nową subskrypcję. Nie wiem czemu. Dobra. I Pan Wilk i Spółka. Bardzo dobry film. Eska, bardzo dobry. O nie. Idziemy na dół. Gówno psa idzie. Dzieciak rządzi. Sequel. Dlaczego robię te sequely? No a chwila, nie, no powiem tak, że ten sequel był FK idzie. No bo nie idzie. I tak ostatni film na tym tier liście Miss Kraken Ruby Gillman. Ten film już mówiłem już na moim recenzji z tego, z recenzji z filmów innych, ale ludzie mają coś łbem, że mówią, ten film jest zapominalski, nie jest dobry i jest najwyżej na gówno 5 milionów dla DreamWorksa. I stracą tyle pieniędzy. Jezu, jo, w 2022 Disney Dziwny Świat wypuścił i zdechli tam w tym 75 milionów jakiś. A DreamWorks zrobił tam Pan Wilk i Spółka i Kot w butach, ale to już poszedł w dół, ale lubię ten film. <laughs> Lubię ten film, obejrzałem go. Nie poszedłem drugi raz, ale pamiętam, jak to mówiłem. Musiałem obejrzeć moją recenzję, że miałem jaka ocenzję. Nie, nie, nie był na recenzji, więc ten film był świetny, polecam i dlatego idzie na eskę. Gdzieś na to tu. Dobra. I to jest wszystki mój tier list ze wszystkich filmów DreamWorks. A follow można? Nie, nie można. Nie, nie można już wstawać tam, to już mój tier list, możemy saved or download. Zasejwowaliśmy mój tier list. Tak. Zasejwowaliśmy mój tier list. Dobra. I teraz będziemy się widzieć w następnym filmie ze tier listów i będzie inny już, dobra? Na razie będzie inny tier list kiedyś.